Fausty, Panzerschrecki. Pantera szykuje się do uderzenia w bok. Proszę Państwa, na pole bitwy wjeżdża czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Niestety pozbawiony desantu piechoty i w bardzo prosty sposób może stać się ofiarą ataku y, żołnierzy niemieckich wyposażonych w środki przeciwpancerne, albo też zostanie zniszczony przez Panterę, która już szykuje się do otwarcia ognia. Za pierwszym czołgiem o numerze bocznym dwieście czternaście wjeżdża na pole bitwy kolejny czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i proszę Państwa, dwa czołgi T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć już jest groźny i wzywający i ambitny przeciwnik dla jednego czołgu typu Panther, ale jak y, wiadomo, załogi pancerne, załogi niemieckie były dużo lepiej wyszkolone i nawet dwa, stosunek dwa do jednego dawał możliwość zniszczenia tych czołgów. Pluton Armii Czerwonej idzie do natarcia. Niestety czołg T trzydzieści cztery został zniszczony. Drugi czołg próbuje odskrzydlić Panterę i wie tylko, że dowódca tego czołgu wie, że tylko i wyłącznie natarcie może przynieść sukces, zanim dowódca czołgu Panther po pierwsze spostrzeże ten manewr i zdąży przeładować. W tym terenie y, bitwy pancerne toczyły się właśnie bardzo często na takich najbliższych odległościach, gdzie w normalnym, płaskim terenie byłoby nie do pomyślenia, żeby żołnie-, żeby czołgi podjechały tak blisko siebie, ale tutaj, gdzie właśnie mamy liczne wykroty, to bardzo często było dokonywane, a czołgi T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć właśnie miały tylko i wyłącznie szansę pojazdami pancernymi typu Panther lub Tygrys, właśnie wjeżdżając, praktycznie taranując te pojazdy i aby uzyskać przebicie, musiały zbliżyć się bardzo, bardzo blisko. Strona niemiecka wycofuje się na dalsze pozycje, opóźnienie, następuje ewakuacja rannych, a pluton Armii Czerwonej